Znany ten pojedynek. W niebieskich owijkach Kacper Wydrowski, w czerwonych to Dominik Żylis z M M A Team Tczew. No przynajmniej w teorii tempo tego pojedynku powinien narzucać Kacper Wydrowski, ale będzie chciał zaskoczyć jakimś mocnym ciosem i zapasami właśnie.
Jak coś, to jest osoba.
Chwali sobie Dominik Żylis.
Jest jedna osoba już przerwy, tu nie, nie będziemy grać, tylko ja. No coś to będę mogę zrobić, skoro widzę skina, to będzie chciał ze mną grać.
Żeby tam złapać podchwyt Kacper Wydrowski.
Będzie mógł każdy ze mną grać, jak coś. Zostawcie łapkę w górę i sub, subika. Nagrywam to z telefonu, więc popatrzę na to. Jak to się popatrzeć. Czekajcie, włączę jeszcze.
Dalej nie jest.
Koniec! Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że sobie nie poradziliście jak dotychczas.
Może lepiej polecę Piszesz, jak to teraz.
Dlatego przestaniemy się bawić. Szczerze mówiąc, mam do was, mam dla was do wyboru dwie rzeczy. Jedna jest mniejsza, druga jest większa.
To masz?
Wybierzcie numer od jeden do dwóch.
Tylko telefon, czekajcie, słuchawki.
Eee, jeden.
Dwa.
Chłopaki, wybierzcie numer łącznie, razem, w sensie od jeden do dwóch, wspólną decyzją.
To jest moja pierwsza
Obaj po jeden, więc dwa.
To?
torbie mamy.
Obaj po jeden, więc dwa.
Czyli półtora.
Nie.
Czyli?
Jeden!
Dobra. Trzymajcie, proszę uprzejmie.
Nie, ale tu masz taką wielką siekierę!
Wiem, ona nie była pod żadnym numerem. Ona była trzy.
O nie! Dobra, uwaga! Ej, to rozwali to, co nie?
O, ale łatwo.
No i wiadomo, to może jakoś
Łatwo, mordo!
Ej, ale pod tym jest
Ej, kto by,
nie będzie słuchawki.
ludobójstwo.
kto by się... Co ty gadasz? Kto by się spodziewał? Ale to jest głośne!
Stop! No czas się skończył, czego się
Pojedziemy się
Już?
spodziewaliście? No tak!
Czemu tak mało? Byśmy się już wydostali!
Czas w tym challenge'u jest nieokreślony, to ja to wymyślam tak naprawdę.
I to może też będzie patrzeć na słuchawki.
A teraz, żebyście się bawili lepiej, daję wam coś większego. Wybierzcie numer od zera do trzy.
To będzie okej.
Trzy!
Dziesięć.
Brawo!
No ta siekiera jest pod numerem trzy.
Gratulacje!
Teraz moja kolej!
Ale zdejmij to, stary.
Po co?
No.
O, o, o.
Będziemy tak nagrać.
Dobra, chłopaki, powiem wam
On
Będziemy budować
tak.
iskry będą.
to.
Właśnie w tym momencie wychodzimy stąd.
Wychodzimy?
Tak.
Dawaj, dawaj.
Uwaga! Zanim za...
O!
Będę budować to.
Zaklinowała się?
Muszę zrobić o,
Dziesięć! Wow!
i na koniec jak budować to.
Wow! Dobra, koniec uderzeń siekierą! Koniec w tym momencie, bo wydostaliście się na wylot.
Zrobiłem materiały i będę budować to.
Jaki koniec? Wyciągaj to no! Szybko!
Ej, nie da się, stary, tego wyciągnąć.
Bo wejdę do środka, dawać siekierę. Nie! Co ja mam im teraz dać? No dobra, damy im to. Nie wiem, do czego to służy, a drugiemu kilof. To może nawzajem będą uderzać i jakąś kooperację tutaj nawiążą. Proszę uprzejmie, panowie.
Ja chcę R-kę!
Skoro już macie dziurę, to pobawcie się tym.
No to trochę tego powiedzieć.
No dobra, Zipek, wylosuj broń. Od jeden do dwa.
Dwa!
Co?
Dwadzieścia!
Proszę uprzejmie, dwadzieścia. Ernest, wybierz broń od jeden do dziesięć.
Dziewięć.
Dobra, zarąbisty, wybrałeś ogórka.
Nie!
Proszę.
Aha.
Jest już dosyć stary, znaleźliśmy go na ulicy, więc można go użyć do tych, do tych celów, bo już jest spleśniały.
Ej, tutaj można go obrać, zobaczcie.
Wow!
Ej, serio?
Dobre!
Obieram Ogórka, stary, o boksa!
Dobrze, będziemy robić ten kolejny
E, przepraszam, czy Zipek użył swojej broni?
Jeszcze nie.
razem.
Teraz co zrobię?
To chcę zrobić rękę.
A.
Dawaj, wywal dziurę!
O nie!
Dawaj, walisz to całe! To nic nie robi!
Ale to jest głośne, to tak boli.
Oddajcie broń!
Ostatnie uderzenie.
Słyszałem. Dobra, jeśli będzie.
O, no nie.
No nie wiedziałem, nie
Jako że dziura już się pojawiła, czas dać dwie ostatnie bronie, którymi mam nadzieję, że przejdą na drugą stronę.
pamiętasz to pamiętam
Lecz jednakże mam też nadzieję, że nie wydostaną się w ogóle stąd. Więc dostajecie, proszę uprzejmie, kilof.
Najpierw to zrobić komputera.
O, ej, to jest najlepsza broń.
Po co ci ten młotek?
Żeby was uderzyć w łeb!
Ej, patrz, co to zrobi, stary, zobacz na to.
Wow! Wow!
Jak będziecie chcieli, będę mógł ładnie, mógł pokazać jak YouTube.
Dobra.
No. To to jeszcze tysiące
Ty stary, możesz to... Możesz już wyjść!
Jak wyjść?
No, przez to, jest dziura! Zobacz.
Ale to się to to już była
Stary, nie da się, to jest za mała dziura.
Biorąc pod uwagę statystyki i średni rozmiar, patrząc tutaj, odtąd dotąd, no i tak szerokością, to jest bardzo duża dziura.
historia. Kolejny? Nie, tak to teraz może nagrywać w Robloxie.
Bardzo, bardzo duża dziura. To jest cholernie wielka dziura.
Będzie chciałem złapać kolejny zadanie w
Nie wiem, w jaki sposób można było się przez nią nie zmieścić. Jest bardzo długa i właściwie dałoby się wyjść. Chociaż czy może jest aż tak duża?
Wow!
Bananka Lowika.
Elo, co tam? Co, o czym gadaliście?
O tym, że bardzo, bardzo duża dziura, mała nie jest, no...
Je.
Jest fajna. E, czy chcecie nową broń?
Tak.
Tak.
Jojo.
Jeżeli jakimś cudem nie wydostaniecie się ze środka już po tych wszystkich broniach i połomie, to sami zostaniecie łomem.
O, co? Co to się stało?
Panowie, macie serio i to serio całą minutę. Bawcie się dobrze.
Ja?
Dobra, tak.
Dobra.
No nie ma
Uwaga. O, ale fajne znaczki!
Wow!
Jak się męczy szybko!
Dawaj jojo.
No to dawaj.
Naprawdę, to tak się odbija i bolą ręce po prostu.
Daj jojo, daj jojo, daj jojo.
Patrz, stary. Ja to będę robił za każdym razem
Metal to jest jednak cięższe coś.
Daj jojo.
na wylot, stary. Uwaga.
No to dawaj.
Skuń się.
Jednak nie.
Daj jojo.
Demolka!
O kurde!
Wow!
Panowie, czy pamiętacie, jak robili tarana w jakiejś starożytnej Grecji w Sparcie? We dwóch?
Chciałbym coś kupić.
No.
Mam tutaj ten, trochę metalu na skup.
Niestety nie słucham metalu.
O.
Dobrze, w takim razie, panowie, to jest wielki taran, który musicie złapać we dwóch, rozbiec się i walnąć z całej siły w ścianę. Jeżeli uda wam się całą ścianę wywalić, to wam się na pewno nie uda. Powodzenia.
Takim czymś?
No jest kurde, on sobie żartuje przecież. Dobra.
Proszę we dwóch się spiąć.
Ernest, ty jesteś z przodu.
Dobra. Trzy, cztery.
Nie, ja tutaj będę się jakiś ojciec budować.
Co ja mam z tym zrobić? Zobacz, jak to wygląda!
Co jest z tym?
Gówniana ten taran, daj coś lepszego.
Właśnie, beznadziejne, daj coś lepszego.
To musi być.
Skoro ta dziura nadal nie jest duża, to chciałbym, żebyście ją powiększyli trochę. Nie tak, żeście wyszli, ale tak troszkę, żeby chociaż widzowie się ucieszyli, że potraficie rozwalać. I uwaga!
Oh yeah! Oh yeah!
Znowu wielka siekiera?
Dobra.
Chwila, chwila.
Jeżeli to nie pójdzie na raz, to nie nazywajcie mnie Zipek przez C.
I tak jak ci idzie?
Ja tu powiększam tą dziurę.
No, zrobić kino. Najlepiej nie próbować.
Ho, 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 ho.
A, nie, nie.
Here's Johnny!
To macie łom tam, użyjcie łoma, chłopaki!
Patrz na to, Zipek!
Łączmy siły!
Aaaa!
O, porwaliśmy metal, stary.
A, wiecie co?
Co? To jest niemożliwe! Metal to najtwardszy skała.
Próbuję co to?
Dobra, panowie, ułatwię wam trochę życie. Już wam tłumaczę. Chciałem chłopakom dać narzędzie, które by im pocięło tą blachę, mogli z palcem w dupie wyjść, ale za ich aroganckie zachowanie możecie se w dupę wsadzić te nożyczki najwyżej. Bawcie się dobrze.
Ja lubię akurat.
Mm.
I nie biegajcie z nożyczkami.
Ej, może to zadziała. Zobaczmy, czekaj. Myślisz, że to zadziała?
No to kurde dziadu.
Myślę, że musisz się odsunąć. Czekaj.
<laughs> Przesuń się tam.
Co jest? To jest mocniejsze niż myślałem.
A, potnę to wszystko, kurde! A, za dużo.
Panowie, koniec waszych broni!
Jak to, co teraz?
A wiecie dlaczego koniec broni? Nie! Gdybyście byli milsi, to bym wam dał dużo lepszych rzeczy! Macie kija i bawcie się dobrze. I oddajcie wszystko im.
No nie.
Dać siekierę, łom, taran.
No nie, no żartowałem. Musimy coś tak albo będziemy mur.
Dobra, stary. To jest niezłe.
No i jeszcze będę też to.
Czekaj. Stary, a...
W którym miejscu jest dobra broń?
Czy my nie możemy tego już jakoś...
Będziemy robić
Tak, wyjść już.
No.
zalotę.
No tak, tak, możemy.
Wszystko, stary, pozaginać.
Myślę, że możemy, możesz iść.
O! Stary, to już się odrywa, tak to rozwaliliśmy, patrz.
Taką szkołę.
Co ty gadasz?
No serio.
Tak odciągiem.
To się da, stary, to już jest całe porwane, widzisz?
Tak przed dwa takiego
No niby porwane, ale wydostać się nie wydostali, więc no chyba coś jest nie tak jednak.
Dawaj, stary, do góry!
A jeśli jeszcze nie.
Trzeba to obciąć jakoś tutaj. O, ciężko to idzie, ale...
Ciężkie rakiety jeszcze nie to.
Ej, co to? Nie wiem, jakiś
Co to było?
Wężka powietrza normalna chwila.
boa dusiciel tu zapisał. Co?
To idziemy do tego. Tak, tak wygląda.
O!
Dobra, macie, wygraliśmy.
No, moim zdaniem
Tutaj, stary, potrzebne by było coś, czym możemy to wyciąć po prostu, stary, nie?
Wiem, wszystko nas wywala. Wszystko nas wywala.
Tak, no myślę, że tak.
To trzeba też...
Wow!
Coś do wycięcia, nie?
Czy ja wymyśliłem coś do wycięcia blachy, co proponowałem wam wcześniej?
Potrzebujemy.
Tak.
Kocham cię, Łukasz, kurde, jesteś moim najlepszym kumplem.
A wiecie co?
W ogóle uważam, że jesteś najfajniejszy w tej składzie.
O, dziękuję bardzo, dziękuję. Ja, ja w ogóle nie jestem w tym składzie. No, jestem, że jestem, jestem. Dobra, trzymajcie w takim razie.
O, stary! Masz! Kombinerki! Super, a to coś zrobi? Nie.
Może, może, ale nie musi.
To nic się nie dzieje.
Panowie, no nauczyliście się jednej ważnej rzeczy. Że da się.
Patrz! Dobre! Jest! Co jest? No stary, udało się.
No już. Co tam, Łukasz, masz grałem kolejną broń?
Nie? Musicie się wydostać z tym, czy macie. Żartuję! Wybierz numer od jeden do dziesięciu.
dziesięć, bo ty, tak jak ty, Łukasz, jesteś dziesięć na dziesięć.
A, dziękuję bardzo. Proszę uprzejmie na sam koniec jeszcze raz.
O, dziękuję. Odejdź.
Jak mam odejść?
Popchnij mnie.
Dobra.
Muszę wyżyć.
Jest! Czynię honory, stary. Uwaga!
Czyli go.
No i tutaj nie
Yeah! Wydostajemy się! Nara.
Żeby nie było za dobrze jeszcze. <laughs> Kto się wydostanie, dostanie kulką. No i nie odbezpieczyłem.
O! Udało się, stary.
Jest! O!
Ale się zmęczyłem.
Idealnie! Wolność! Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się już jutro o osiemnastej. To było na tyle. Na razie.
Co ty tam, Łukasz, robisz?
Jak to się stało?
Co mi samego?
Tak!
Ja nie mogę wejść, pokażę to I P. To jest Anarchia G G. Widzicie Anarchia G G? Może to chcecie sobie wpiszcie Anarchia G G. Klikacie gotowe i klikacie tu.
Zapiąć tutaj żadnej klamry, która by skończyła się poddaniem. Nie da rady już.
Ja nie wiem, co oni.
Chociaż teraz ręka wędruje na szyję, ale niespełna dziesięć sekund do zakończenia tego starcia, które po tych twoich słowach, że nie za bardzo ciekawe, zaczęło się nam robić niesamowicie interesujące. No i jednak sędziowie punktowi rozstrzygną, kto został zwycięzcą tego połowicznie bardzo ciekawego starcia, bo drugiej rundy mieliśmy tu naprawdę świetne wymiany. No nie chciałbym często używać tego stwierdzenia, że nie jest zbyt ciekawie w oktagonie, ale jeśli walki mają się tak zmieniać, zmieniać swój obraz po moich słowach, to jak najbardziej oby tak było.
Eee.
Znów sędziowie będą tutaj orzekali po raz kolejny o werdykcie pojedynku. Ale na nudę, szczególnie w tej trzeciej.
Rundzie nie mogliśmy narzekać.
Nieznany hot.
Tu wydawało się, że naprawdę blisko był Kacper Wydrowski wygrania przez nokaut, a tutaj wydawało się, że
Mm, tak.
zwycięstwa przez poddanie.
Najnowsze tutaj jeden dwadzieścia.
Jednak nie stało.
Mogę nagrać na modach, jak chcecie. Zagram na modach wam.
Mamy już gotowy werdykt sędziowski.
To nagram sobie drugi filmik na modach.
Kolejną walkę za nami.